Cześć. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Ci o jednym z najcenniejszych przymiotów, jakie może posiadać gracz. O cierpliwości. Czasami cierpliwość jest kluczem do zwycięstwa, zwłaszcza nad samym sobą. Czasami daje nam niewiele. Wydaje się, że nie warto. I zastanawiamy się, dlaczego czekaliśmy tak długo na coś tak rozczarowującego. I właśnie tak było z Shenmue, legendarną serią z Dreamcasta, która spadła z piedestału z takim hukiem, że do dzisiaj się nie może wygrzebać. Obserwuj mnie, żeby wiedzieć, w co nie grać. Pierwsza część ukazała się w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i była trochę takim symulatorem życia, bo mieliśmy animację do wszystkiego, chodziliśmy po dużym, otwartym świecie, rozmawialiśmy z każdym N P C-em, a nawet musieliśmy pracować na wózku widłowym, żeby zarobić pieniądze. Całkiem udana próba wprowadzenia imersji. Poza tym mogliśmy kopać wrogów po gębach w stylu Virtua Fightera, więc walka no raczej nie należała do przyjemnych w tej grze. Dzieło życia Yu Suzukiego opowiada o chłopaku imieniem Ryo, którego ojciec ginie na jego oczach, zamordowany przez pana o imieniu Landi. No i poprzysięgamy zemstę i szukamy zabójcy ojca. I właśnie streściłem wam trzy części, bo ludzie czekali osiemnaście lat, żeby ta historia wreszcie się domknęła, ale to w zasadzie był prequel do czwartej części, w sensie ta trzecia, która wyszła po osiemnastu latach. Pierwsza część była ówcześnie najdroższą grą w historii i była całkiem rewolucyjna, więc myślę, że warto ją sprawdzić. No ale tylko sprawdzić, bo dalej jest cały czas tak samo siermiężnie, a końca historii nie widać. Czyli inaczej niż w tym filmie. Pa!